Jest z nami pan Rafał Rusek, trener drużyny AP Progres Andrychów. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Panie trenerze, proszę powiedzieć, skąd pan się dowiedział o turnieju Smoka?
O turnieju Smoka, skąd się dowiedziałem? Zobaczyłem na internecie, śledzę sobie po prostu turnieje, jak się pojawiają, no to zgłaszam drużynę.
Od razu, bez zastanowienia. Jeżeli pan widzi turniej Smoka w internecie, od razu pan zgłasza drużynę.
Dokładnie tak, jeżeli jest turniej Smoka, jestem od razu. <laughs>
Jest pan w samie po raz drugi na turnieju i obroniliście tytuł w tym roku, prawda?
Tak, jestem ogólnie po raz trzeci, natomiast po raz drugi z rzędu wygraliśmy.
Proszę powiedzieć, czy w tym roku turniej był poziomem wyższy, niższym? Czymś pana zaskoczył?
Czy czymś mnie zaskoczył? Tak, no poziomem, czy był niższy, wyższy? Na pewno były zupełnie nowe drużyny, z którymi jeszcze nie graliśmy. Jeżeli chodzi o poziom, myślę, że no różnił się od tego, co było ostatnio. Ostatnio wydaje mi się jednak, że był trochę wyższy. Natomiast dzisiaj też nie było łatwo, co było widać. Wszystko mogło się zdarzyć do ostatniego meczu, także <laughs> cieszymy się z wygranej.
Do ostatniej chwili musieliście czekać właśnie na triumf. Czy jest jedna rzecz taka dla pana najważniejsza w turnieju Smoka?
W turnieju Smoka, tak? Najważniejsza rzecz. Ciężko powiedzieć. No myślę, no jak najbardziej, tak.
Ogranie zawodników?
No, hala też, rzadko jesteśmy na hali, raczej trenujemy na Orliku lub na zewnątrz, także to coś też trochę innego dla chłopaków. No ale przede wszystkim, co, dla mnie się liczy jednak drużyna i tylko żeby chłopaki byli szczęśliwi i o to chodzi.
Zupełnie tego nie widać, że nie gra się na hali. Bardzo dziękujemy i szczęśliwego powrotu do domu.
Dziękuję bardzo.